Dzisiaj dziadka urodziny. Kończy setkę. To nie kpiny. Babka, młoda jeszcze sztuka, dziewięćdziesiąt jej stuka. Ku pamięci starych przeżyć chciała pamięć mu odświeżyć, jaki kiedyś był wspaniały i w uczuciach okazały. Zamówiła w internecie, bo to modne teraz przecie, krótki film o rozpuście, może będzie w dziadka guście. Fotel już przygotowała, z boku wiagra, dawka mała. Zaprosiła jubilata, ma być seks, nie debata. Dziadzio rozsiadł się swobodnie, jedną ręką trzymał spodnie, bo po pierwszej filmu scenie poczuł w spodniach swych gniecenie. Babka to zauważyła i spytała, chcąc być miła, cóż to cię tak w spodnie gniecie? Czy wypada przy kobiecie? Gdzie drewniana twoja laska? Czyż nie ona jest w nogawkach? Dziadek z filmem wraz dojrzewał. Krótko na to odpowiedział. Laska stoi w przedpokoju, a tu narząd jest do boju. Gotów, wiagry mu nie trzeba. Stoi także i dojrzewa. Babka pomyślała. Wiagra na bok, póki hardy, do sypialni póki twardy. Tempo żółwie narzuciła, jakaż noc to będzie miła. Miejsce w łóżku wnet zajęła i czekała na twardziela. Dziadek w biodrach się rozpasał. Chciał od razu na golasa, lecz miał jeszcze kalesony, co mu ogrzewały dzwony. Tyle było tych nogawek, że nie ciężko o upadek. Tak zaplątał się w swych gaciach, z boku łóżka na czworakach wylądował. Jak nowicjusz, przecież jestem mistrzem w kryciu. Wdrapał się na łóżko znowu. Może z tyłu, może z przodu? Gdzieś tam w końcu ją dopadnę, ale najpierw niech ja zgadnę, gdzie się kończy, gdzie zaczyna ukochana ma dziewczyna. To nie taka prosta sprawa wziąć, rozebrać ją do naga. I co ma dziadek pomyśleć? Na Syberię nie wysłałem. Swetrem też nie częstowałem. Gacie długie, po kolana, choćby nie wiem jak zgrzana. Zbroi też nie darowałem, ubierałem ją w piżamę. Teraz z niej jest gruba sztuka. Najpierw zasnę, nim odszukam.